Przemysław Staciwa, witam w trzecim już odcinku Niszczarki Podatków. Zanim zaczniemy na dobre, małe ogłoszenie parafialne. Dziękujemy Państwu za dotychczasowe zaangażowanie i zachęcamy do dalszego wspierania Warsaw Enterprise Institute oraz Wolności w Remoncie na Patronite. Sztuką jest zrobić coś z niczego, kompletną klapą, za to wydać kupę forsy na coś, co w zamyśle sztuką miało być, ale skończyło się kompromitacją. Dzisiejszy odcinek sponsoruje szeroko pojęta artystyczna wizja. Kiedyś klasyk rzekł, że jak ktoś ma wizję, to powinien udać się do psychiatry. Może aż tak bardzo się nie mylił. Duże poruszenie wywołało ostatnio zaprezentowane przez urzędników nowe logo Poznania. Koszt projektu to bagatela ponad sto pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Poznań, miasto doznań. Otóż tak.
Za tym zielonym kaszalotem stały oczywiście wielkie słowa. Proces podzielony był na trzy etapy: strategia, warsztaty kreatywne i identyfikacja wizualna. Dwa pierwsze kosztowały po czterdzieści dziewięć tysięcy dwieście, a koszt trzeciego pięćdziesiąt osiem tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt cztery złote i to wyjaśnili urzędnicy. Kopnięta litera P na zielonym tle. Internauci zwracają uwagę, że kolor nie ma nic wspólnego z miastem, bowiem to raczej niebieski jest barwą poznaniaków. Mieszkańcy szydzą, że przypomina im to namiot. W internecie pojawiła się nawet petycja, apel o przywrócenie starego logo. Przewrócona litera P kłuje w oczy swoją koślawością i równie dobrze może ona reprezentować miasto Poznań, jak i miasto Przemyśl albo gminę Poronin, piszą autorzy petycji. Pomyślałem sobie, może się czepiam, może sto pięćdziesiąt koła za to przewrócone P to nie jest jednak tak drogo, pomimo tego, że ludzie uważają, że darmo to uczciwa cena w tym przypadku. No więc postanowiłem zapytać o to eksperta. Zadzwoniłem do Marka Janiaka, architekta, profesora sztuk plastycznych i artysty multimedialnego, znanego między innymi z działań w grupie Łódź Kaliska. Tak się złożyło, że profesor akurat był na kawie z innym profesorem, Gabrielem Kołatem, artystą plastykiem, rysownikiem i grafikiem oraz twórcą komiksów. Nie omieszkałem zatem poprosić obu panów o opinię w sprawie nowej wizytówki Poznania. Oto co powiedzieli.
Dobrze, że nie ma skojarzenia z Petersburgiem, bo to w obecnej sytuacji byłoby w ogóle fatalnie. Ale ten domek, który w tym logo jest widoczny, no bo to wyraźnie się kojarzy z domkiem, to to jest symbol domku małej skali, powiedziałbym domku wiejskiego.
I też ta, ta leżąca litera P no niefortunnie dość kojarzy się z upadkiem.
No, mi się nie podoba dlatego, że tam jest mało tych wartości projektowych. I na przykład jeśli odwołamy się do tradycji takich herbowych, no to te, te opracowania plastyczne są o wiele ciekawsze. Mimo że wielokrotnie mają może za dużo szczegółów jak na logotypy, to jednak przy tym projekcie no to są o wiele bardziej czytelne i przemawiające do wyobraźni.
A no właśnie. Inna sprawa, czy miasto w ogóle musi mieć logo, skoro posiada herb. Dla mnie jednak całą sprawę kończy ten akcent. Uczeń z poznańskiego technikum za darmo przygotował własną wersję nowego logo Poznania. Logo przedstawia nasz ratusz oraz sześcioramienną gwiazdę, która symbolizuje sześć głównych wartości Poznania. Zachowałem także kolor niebieski, który był używany w poprzednim logo, tłumaczył młody. I wielu poznaniakom podoba się właśnie bardziej logo młodego od tego zielonego namiotu za sto pięćdziesiąt tysięcy. Ezoteryczny Poznań, miastem rządzi mafia. To śpiewała Pidżama Porno. Miejmy nadzieję, że w tym przypadku rządziła nie mafia, tylko tandeta. Nie zawsze sprawę ratuje to, że coś jest za darmo. W Michałowie na Podlasiu na przykład tamtejszy burmistrz nie wydał ani złotówki na dwa pomniki, które stanęły w miejskim parku. Płaskorzeźby powstały z inicjatywy rzeźbiarza, który oferował swoją sztukę za darmo, a włodarz przyjął. Jeden z obiektów przedstawia żołnierza z munduru przypominającego strażnika granicznego, który nie chce przepuścić kogoś przez granicę. Na boku płyty widnieją różne napisy: Syria, Jemen, Somalia. Burmistrz był mocno zaangażowany w działania prouchodźcze, gdy rządził PiS, również wtedy, gdy pani Agnieszka Holland robiła tournée po świecie ze swoim filmem Zielona Granica. No, inna sprawa, że pomnik jest tak wspaniały, a jego przekaz tak zniuansowany, jak tego epickiego dzieła.
Ja mam rasistowskich pojebów w rządzie. Ja nie mogę przez to jeść, ja nie mogę spać, nie mogę myśleć. Libido mi spadło.
Co jak co, ale grać to potrafił Stuhr senior.
Oni bronią nas przed tobą? Nie! Oni bronią ciebie przede mną!
A wracając do sprawy płaskorzeźb. W pewnym momencie narracja w sprawie granicy zmieniła się także w obozie nowej władzy. No i były wyścigi w przeszłości z pogranicznikami, z reklamówką. Były sugestie, że mundurowi są co najmniej bezduszni. Niektórzy dziennikarze sugerowali, że to Ruscy specjalnie wzmacniają PiS, robiąc awanturę na granicy polsko-białoruskiej. Czego tam nie było? Tymczasem niedawno polski żołnierz został pchnięty przez migranta nożem, a strażnik zaatakowany włócznią. Naruszenia granicy się wzmagają, a premier Tusk uderza w obronne tony i mówi o umacnianiu granicy, o potrzebie jej umocnienia. No więc w Michałowie podczas wizytacji marszałka województwa podlaskiego, wojewody podlaskiego i prezydenta Białegostoku sławne już rzeźby owinięto płachtami, by te nie kuły w oczy.
Oburzeni mieszkańcy donosili, że po tej wizycie władze Michałowa na barot znowu zaczęli prezentować te dzieła. Malowanie trawy.
Pamiętajcie, te kwiatki, te kwiatki dopiero za bramą, dobrze? Za bramą, tak? I zawsze przed delegacją, no. Malutka, no. Przed delegacją, no.
Na koniec zostawiam Państwa z projektem Kałuża Oskara, pomnik neurotyków. Współtwórcy tego performance'u pisali: wyszlifowane zagłębienie wypełnia się wodą, tworząc idealnie okrągłą kałużę i zamieniając się w okresowy zbiornik wodny dla owadów i ptaków. A tłumacząc na język niewrażliwego artystycznie zwolennika chłopskiego rozumu. Jeden facet wylewa wodę z wiaderka, a drugi zdejmuje kamasze i włazi w tę wodę. Publika zachwycona. Projekt współfinansowało miasto stołeczne Warszawa. Egzaltowany postmodernizm. Widać wyraźnie, że sztuka rozwija nam się w takim kierunku, że należy dziękować artystom za to, że ci do tej pory nie ułożyli nowoczesnej instalacji z kocich bobków.